No dobra, lecimy dalej. No niestety no nie jest to takie przyjazne jak zazwyczaj i nie sprawia tak wielkiej frajdy. Ale cóż. Ale cóż. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy Jaraxxusa, Piromaniaka i Lich Kinga. Lich Kinga nie chcę. Jaraxxus, kurde, mam dość trochę tych demonów. Może weźmy tego Piromaniaka. Zobaczymy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Death Strand.
To jaką tym razem obierzesz strategię?
Death, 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 Death Strand. Boże, i znowu demony mi dajecie. A co ja tu mogę innego wziąć? Nie wiem.
Wzmocnij mnie swoim gniewem!
Jak oceniasz ustawkę? Nie uważasz, że znudzi się po miesiącu społeczności?
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
A czemu miałaby się znudzić po miesiącu społeczności?
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką!
Ale bullshit. Tu, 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 tu. Na pewno jest to bardziej grywalne niż Tower Brawle. Dlaczego?
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Hmm, czuję jak szybko odpadł. Musiał trafić na niezłego koksa.
Naprawdę dobrze ci idzie.
No naprawdę, naprawdę.
Ej, miernoto, spadaj to!
Pyk, nic z tego nie chcę. Nic a nic. Nie wiem, monotonia może czy coś nie będzie ciągnąć, żeby znowu rozegrać. No ale to nie uważasz, że na przykład
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Teamfight Tactics jest dokładnie takie samo? Tak swoją drogą, czy na czacie jarokowym dzisiaj nikt nic nie napisał? Czy mi się to nie wyświetla? Tak mam go otwartego i nie widzę dosłownie ani jednej wiadomości z tego czatu.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią. Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Można by to w sumie kipnąć, ale dobrze te demony wchodzą. A napiszę o co? Okej, czyli nikt tam nic nie pisze. No jest trochę mało kart i z czasem wydaje się to trochę schematyczne. No dobra, no ale to wiesz, że ilość kart może się zwiększyć i zmienić.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Te karty się mogą. To tak jakbyś powiedział, czy Hearthstone, znaczy na początku Hearthstone'a, czy Hearthstone się nie znudzi, bo jest mało kart i wydaje się być schematyczne. Znaczy, dążę do tego poniekąd,
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
tylko poniekąd, bo tak naprawdę to do niczego nie dążę,
Wzmocnij mnie swoim gniewem!
że... Że nie bardzo rozumiem, po co to rozkminiać, czy to się nie znudzi. No jak się znudzi, to to się znudzi, nie? I, i, i tyle. Czy się znudzi, czy się nie znudzi? Nie wiem, no. Jest to tryb, tak jak naprawdę wiele innych trybów w wielu różnych grach, no. Jest część schematycznych rzeczy, jest część nieschematycznych, no. Czy o League of Legends się ludziom nie znudzi po miesiącu? Ktoś mógł zapytać dziesięć lat temu.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
No nie znudziło się. Ale może mogło się znudzić. No to, nie, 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 nie wiem, no to takie... No z dupy pytanie całkowicie, szczerze powiedziawszy, z mojego punktu widzenia.
Jakby dali jakieś sezonowe nagrody, to byłoby git. No byłoby git, no. Jakby zrobili wiele rzeczy, to byłoby git tak naprawdę.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Nie tylko musieli, muszą nagrody dawać.
Świetne zagranie. Ciekawe, jak to się dalej potoczy.
Wzmocnij mnie swoim gniewem!
A, zrobię taką głupotę. Wezmę tego i go zostawię na ręce na razie. Mati, zazdroszczę ci fury ostro. Nie zazdrość, tylko pracuj, to se kupisz taką. Czym tak właściwie jest Jarok? Stroną. Nie wiem, no. Znaczy... Ja przede wszystkim nie lubię takich dywagacji na temat tego, czy coś się tam znudzi, czy się nie znudzi. No okej, no może się znudzić, co z tego. Ludzie przestaną grać i tyle, nie?
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Ja na przykład nie planuję poświęcić życia temu trybowi, ani nie poświęcić czegokolwiek innego. Gram, bo mi się podoba, jak mi się przestanie podobać, to przestanę pewnie grać. Albo nie, piwie. A co z tym będzie, no to nie wiem. Tutaj z mojej perspektywy to ważniejszym pytaniem tak naprawdę jest, co Blizzard z tym zrobi. Bo wiadomo, że jak Blizzard to zostawi tak jak jest, no to ludzie nie będą za dwa lata budować po raz siedemsetny tego samego mecha.
Jak ci się wiedzie?
Eee, wiedzie mi się dobrze.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Mm.
Wzmocnij mnie swoim gniewem!
Siły tyle co on!
Się zaraz sam zapejnuję tymi kolesiami na śmierć. I to jest, wiecie, o wiele bardziej istotne, nie? Czy Blizzard będzie te karty wymieniał, dodawał, zmieniał, czy cokolwiek robił, czy jakieś tam systemy, rankedy, whatever. Bo jeżeli będzie robił, no to no będzie pewnie fajnie. Jeżeli nie będzie robił, no to się pewnie znudzi. Ale czy ludziom się tryb sam w sobie znudzi, no to, to, to ja nie wiem. No, na, nie mam pojęcia nawet na jakiej podstawie mam, bym to oceniał. No na podstawie doświadczenia, no to mogę powiedzieć, że ludziom się wszystko nudzi, no. Przynajmniej dużo osób to przyciągnęło. No podejrzewam, że to największy skok w H S-ie, jeżeli chodzi o ilość aktywnych graczy i, i, i tak dalej. Od, nie wiem, roku albo dwóch lat.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No dobra, może przesadziłem z tym. No ale od dawna, no. To raczej pewne.
Co ten koleś ma kurwa na tym stole? Jaja se robicie? Zajebiście. Przegrałem kurwa, prawie nie, prawie nie żyję.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni. No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Shadderbox jakiś kozak. Cześć Łukaszu. Nie wiem, nie, nie, nie mam pojęcia co dzisiaj jest, naprawdę kurwa. Znaczy, bo może faktycznie jestem zmęczony, bo jestem zmęczony. I może to przez to, ale... No mam takie kurwa też, że szkoda gadać.
Świetnie sobie radzisz.
Ta, na, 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 na. I G G. Zajebiście.